Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, najzdrowszy sklep taoria.pl i medycyna zdrowia z naciskiem zdrowia biogabinet.eu. Z intelektem to jest tak jak z erekcją. Jak masz, to widać. To ładnie <laughs> zacząłem, prawda? Może niezbyt elegancko, ale oddaję sedno sprawy. Miałem okazję gdzieś posłuchać ostatnio nagrania, nie tak ostatnio, bo wczoraj, nagrania, które zostało zdjęte z gdzieś tam z oficjalnego wystąpienia tego ministra, on się chyba nazywa, od choroby. No słuchajcie, przepraszam za słowo, ale tam naprawdę ewidentnie, zresztą generalnie ci, którzy tam występują, to mają właśnie taki objaw braku intelektu, czyli tak jak mówię z erekcją, jeśli masz to, to widać, a jeśli jest tego brak, do tego jeszcze jeśli jesteś wybitnie nieuczciwy, kłamliwy i tak dalej, no to w którymś momencie się pogubisz, no bo czasami tam w środku odezwie się ta dusza, mówi, co ty chłopie pierdzielisz za farmazony, wpuszczasz w maliny tych ludzi, chodzą zdenerwowani, zestresowani, zamaskowani, prawda, skłóceni. No i ta dusza czasami tam mówi, no idioto, weź się tam trochę, wykaż intelektem, no ale czasami wtedy właśnie jest zupełne pogubienie się w słowach. Słuchajcie, to był hit, ale w każdym razie tak to jest z intelektem i tutaj sugestia jest taka, żeby wziąć to troszkę do siebie. Ja również wziąłem ten tekst, to jest tekst, który zapożyczyłem gdzieś od kogoś, nie mam pojęcia, kto kiedyś tam powiedział, mam wynotowane to tradycyjnie, czasami notuję szybciutko w notatkach w telefonie, no i potem korzystam raptem, wiem, że jest to jakiś temat, który powinienem zdecydowanie zasygnalizować, powiedzieć. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że intelekt sprowadza się do tego, to nie do końca ja, inteligencja, intelekt, powiedzmy sobie, no ale generalnie chodzi o to, żeby załapać, sięgnąć troszkę po pewne mechanizmy, po pewne elementy, po pewną wiedzę. To jest zgodnie z tą piramidą, informacyjną. Każdy ma dostęp do prawdziwej informacji. Ja wiem, że ona jest zamaskowana, że ona jest ukryta. Wydawałoby się, jak to mówią, najciemniej pod latarnią, a prawda jest taka, że większość rzeczy, które są niezbędne, żebyśmy normalnie funkcjonowali i zrozumieli, jak ten świat funkcjonuje, jak nasz organizm funkcjonuje, w końcu przecież stworzony jest przez geniusza i powiedzmy sobie, niezrozumienie tego w pewien sposób tego geniusza, że tak się wyrażę, obraża. Zatem przypominam, z intelektem jest jak z erekcją, jak masz, to widać, weź sobie to do serca, ja również oczywiście. Do tego dorzucę, że do tej piramidzie informacyjnej moja sugestia jest taka, poszukaj znaczenia słowa endosom, a potem egzosom. Szczególnie egzosom. <clears throat> Jest trochę materiałów rozsądnych, jeszcze nie są wyrzucone, wycięte. Dlaczego mówię egzosom? Dlaczego sygnalizuję? Dlatego, że egzosom jest to coś, co wewnętrznie my poniekąd produkujemy. Jest to mechanizm obronny naszego organizmu. Mało tego, egzosom, który został wytworzony w wątrobie, nie ma siły, żeby zaraził ciebie, twoją wątrobę i tak dalej. I masę innych, każdy organ gdzieś tam w którymś momencie produkuje to białko, bo to nie jest żywy stwór, ale jest to pewien mechanizm działania organizmu, który dostał właśnie taki w ramach programu naprawczego takie narzędzie, jakim jest egzosom, którym absolutnie twój egzosom nie może zarazić mnie i mój egzosom jakby nie może spowodować, że ty będziesz gdzieś tam nie w porządku. No i ktoś potem kiedyś wpadł na to, żeby te egzosomy wykorzystać do zupełnie innego celu, czyli zmienić zupełnie historię, zmienić merytorykę tego wszystkiego i wpuścić takie słowo, które się nazywa świrus. No może nie będę mówił, bo algorytmy tych uzurpatorów, również social media, mają tak to poustawione, że wyłapują pewne słowa. Zatem egzosom potem został nazwany świrusem i na bazie tego <clears throat> wszyscy się boją, że wokół wszędzie są świrusy. Egzosomy były zawsze, bo tak nasz główny geniusz, ten stwórca, tak zdecydował, żeby dać nam taki program naprawczy. Mam wrażenie, że ci, którzy zmienili nazewnictwo i wykorzystują to w sposób wybitnie nieuczciwy, do tego z brakiem totalnego intelektu, tacy sprzedawczyki, prawda, tam poddali się wielkiej mamonie, wielkim przywilejom, które wydaje się, że mają, a przecież to jest takie coś, gdzie oni będą pierwsi w którymś momencie pójdą na ogień, chyba że dalej będą służyć jako podnóżek dla tych, że tam takie tam <clears throat> intelektualne stłamszenie, że tak się wyrażę. No ale ja im dobrze życzę, zdecydowanie uważam, że mają szansę się naprawić. No pomijam, że tam powiedzmy sobie, jak ktoś napierdzielił tych głupot ludziom, <clears throat> spowodował na przykład z 200 tysięcy nadmiarowych zgonów w Polsce. Oprócz tego masę takich, które też się nie powinny pojawić zupełnie, no jakiś taki kociokwik, ja już pomijam te skłócenia i tak dalej. Zatem główna myśl, jeśli masz intelekt, to jest jak z erekcją, jeśli ta erekcja jest, to ją widać. No i bardzo ważna informacja, egzosom, znajdź materiały, posłuchaj, poczytaj, jest tego jeszcze troszkę, zweryfikuj to wszystko, przefiltruj oczywiście i możesz się mocno zdziwić, zaskoczyć, ale aż ci przyjdzie uśmiech na twarzy, powiesz, skórkojady z intelektem mają niewiele wspólnego, ale mają kolosalną wiedzę, taką, którą w ramach manipulacji społeczeństwami, ludźmi wykorzystują i ta wiedza fantastycznie im działa, ale tak nie do końca, bo gdyby to im działało tak, jakby sobie życzyli, nie robiliby tych nagłych takich ruchów, tego całego kociokwiku, po prostu zrobiliby to bardziej elegancko, tak? A w tej chwili to już tak na chama <laughs> idą, że... Dobra, życzę zdrowia i pamiętaj, że natura dała wszystko nam, abyśmy byli zdrowi, włącznie z tym, że natura, ten główny geniusz, dał nam takie możliwości jak egzosom, który potem został przemianowany na świrus i wykorzystany w sposób wybitnie nieuczciwy, niefajny, bardzo, bardzo kosztowny dla tych, w stosunku do których jest ta nieuczciwość wykorzystywana. Baw się dobrze, do miłego.